Zapraszam na daily vloga i tego dnia jadę na targi książki do Katowic, a dokładnie na spotkanie z panem Remigiuszem Mrozem, bo tak to ogólnie nie miałam w planach na te targi się wybierać, no ale jak był pan Remigiusz Mróz, to mnie nie mogło tam zabraknąć. No ale zanim przyjemności, to najpierw obowiązki i musiałam <laughs> oczywiście pojechać do pracy. Po 6 godzinach wyszłam i właśnie udałam się do Katowic. Pokręciłam się troszkę po tych targach, ale powiem Wam, one są takie mocno średnie, za dużo tam nie ma, jest bardzo mało takich wydawnictw, które gdzieś tam mnie interesują, ale kupiłam sobie Langera, kupiłam też właśnie oto tą książkę z wydawnictwa Czwarta Strona, której swoją drogą jestem mega, mega ciekawa. I w ogóle, czy Wy widzicie, jak tu jest mało ludzi? Mi się tam tak dziwnie chodziło po doświadczeniu z Krakowa, że wiecie, nie było tłumów, można było oddychać i swobodnie pooglądać sobie wszystkie stanowiska. No ale nadeszła ta godzina 16, więc ja poszłam pod główną scenę i czekałam, aż przyjdzie pan Remigiusz Mróz. No i pojawił się punktualnie i powiem Wam, że ja tak bardzo kocham tego człowieka, już pomijając fakt, że bardzo lubię jego książki, o czym myślę bardzo dobrze wiecie, ale to on jako sam człowiek jest po prostu wspaniały, więc bardzo miło słuchało mi się tego całego spotkania. Udało mi się też zdobyć podpis właśnie na Langerze, to jest moja ukochana książka, więc mega, mega się cieszę. Później jeszcze troszkę się pokręciłam, porozmawiałam tam z przyjaciółmi przez telefon, no i wróciłam do domu dość późno i wieczór już spędziłam spokojnie, obejrzałam nowy film Ani na YouTubie, pomontowałam sobie filmik i tak spędziłam dzień.